Także witam tutaj wszystkich i tak jak w dawnym stylu, kamera w ręce, nagrywam dla Was tutaj filmik. Sprawdzam tylko, czy zoom działa. Dobra, działa. Tu zajmiemy się kosiarką, ale to zaraz. Tutaj już mam przywiezione nasiona pestki dyni. 5 jednostek na 5 hektarów około, ale coś czuję, że ponad więcej na pewno tego wejdzie. Jednostka w zupełności wystarczy na hektar. Ilość nasion w takiej jednostce to jest 18 tysięcy. Kukurydza Smolitop, już ta odmiana. Mówię, tak jak inni ją sieją tutaj w okolicy, sobie chwalą, tak sobie ja też sobie postanowiłem zasiać. 4 jednostki wziąłem, 3,5 poszło na hektar, na 2 hektary, 10 arów, czyli trochę więcej jak pół hektara zasiałem jedną jednostką. Nasion na hektar wyszło 83 tysiące. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam z siewu nie nagrywałem, bo tam jakoś nie było jak. Szybko to szło, duży sprzęt, momentalnie. Ledwo traktor wyjechał i już wracał z powrotem. Siemanko, siejemy kukurydzę. Suchutko, wiecznie. Jutro ma padać, pojutrze też ma padać. Ale wilgoć w glebie jest. Jakoś tam to idzie. Natomiast no. Dobra, przechodząc do rzeczy, to co? Wyciągnąłem sobie tę kosiarkę, sprzęt z garażu, no bo już przyszła pora koszenia trawy, już trawa zaczęła spora rosnąć, chociaż mimo suszy tak dużej jeszcze nie ma, ale jakieś takie zamiast trawy to chwasty po prostu rosną wysokie i to brzydko wygląda, trzeba to zlikwidować. Benzyny oczywiście nie ma, gdzieś przez zimę trochę wyparowała. Czy ja w ogóle ją mam? Trochę mam. Trzeba wlać, odpalić silnik, rozgrzać i wymienić olej po zimie. No i właśnie to jest ten problem nagrywania z ręki. Weź, ty zrób sam wszystko. Że nie ma co lać, bo będę i tak kosiarkę musiał przechylić. Bo co się okazuje, że wyobraźcie sobie, że taka kosiarka nie ma wypustu oleju, tylko trzeba ją przechylić i przez wlew oleju wylać olej.
No oczywiście pompką z ssaniem trzeba przepompować, żeby poszło to w gaźnik i cały tam obieg. Deszcz zaczął mrzeć. Bardzo dobrze, niech pada. W końcu może coś popada większego, ale nie raczej. Ale raczej nie, bo tylko cały dzień jest niebo zachmurzone. Żeby jakoś się tak woda lała z nieba, no to nie, widzicie. Sucho wszędzie. No i dobra, zobaczmy, czy to odpali. Nie, no wiecie co, założę jednak kamerę na głowę i wtedy będziemy dalej nagrywać. Właściwie to na zewnątrz powinienem wyjść i tam ewentualnie to odpalić. Pierwsze pociągnięcie odpaliło. A niech jedzie. Jak tak chce. Niech przez 5 minut pokosi na tym oleju, rozgrzeje. To w międzyczasie odwiedzimy Azora. No i się koty ganiają. Azor posiłek spożywa. Tutaj ma taki fajny kojec zrobiony. No. Brameczka. Co ciekawe, tutaj zawiasy są wykorzystane z warmianki, które gdzieś tam były na górze. Takie drewniane elementy były otwierane i zamykane. To wykręciłem, pozbierało się, wiadomo. Te zamknięcie gdzieś tam z jakiejś klatki z obory po świniach zostało, bo tam oczywiście płoty już wszystkie porozbierałem, nie ma nic. Słupki wkopane w ziemię, zabetonowane. Tak na głębokość może 30 cm, nie ma co tu więcej było. Nie trzeba tu było więcej lać tego betonu. Budę trzeba wymienić, bo ona już jest wiekowa. Ona ma ze 20 lat, dach może był założony z jakieś 7 czy 6 lat temu, byle jak już to. Azor siedzi, o, hamburgera ma fajnego, taką zabawkę. Dobra, idziemy stąd. Dobra, poczekam, aż żona wykosi co wykosi i będziemy zmieniać olej. Dobra, tu jest wlew oleju. Olej, właśnie, gdzie jest olej? Ja nie wyjąłem go z samochodu nawet.
Jak ta kosiarka była wzięta jako nowa w zeszłym roku, to trzeba było nią trochę pokosić i wymienić olej po tak zwanym dotarciu silnika, więc wymieniłem tam, nie wiem, po jakimś miesiącu czasu na taki olej i tego oleju zostało się 300 ml. Jest tak zwana butelka 600 ml, więc jeżeli zostało 300, to wcześniej musiało, a bo pierwszy był olej kupiony, bo nie było tego oleju w silniku, jak nowy był, więc poszło razem 900 ml, więc na wymianę oleju trzeba 450 ml, tak? Więc ja mam tu 300 i tutaj z tej nowej bańki wleję sobie 150. Dobra, jest to ten sam olej, tylko widzicie, Mobil Viking był wcześniej tak jakby producentem, teraz ten sam olej, taka sama butelka, ale już firma Stihl przejęła to, czy jakoś tak. W każdym razie ta sama specyfikacja, jest identyko to samo, a firma po prostu przejmuje jakiś produkt i mamy taki efekt. Dobra. Teraz jak to ładnie wylać ten olej, żeby nie pochlapać, nie pobrudzić tu niczego. Może w tę patelnię spróbuję znowu. No i wyciekł. Widać, że jeszcze... znaczy widać, że już jest przepracowany. Należało go wymienić, no bo co jak co u mnie ma trochę kawałek podwórka do wykoszenia, plus jeszcze trochę za stodołą. No także trzeba wymienić było, no konieczne tu w sumie wręcz było. O, powiem wam, że nawet na jedno to i prosta sprawa jest, żeby jednym korkiem o wypuścił, przechylił i zaraz z powrotem się wleje. Teraz jakiś lejek by wypadało dorwać. No ten może być.
Tutaj żadnego czujnika poziomu oleju nie ma. Nic tu nie ma, żadnej elektroniki. Także tylko możemy polegać na tym, żeby za każdym razem wszystko sprawdzać samemu. W sumie to zrobimy tak. O, tu jest tuleja taka fajna. Będzie łatwiej wlewać. No to co, to będzie na pewno wszystko. No i mówię, tutaj ma być 150, czyli 450 powinno zostać. I ten olej posłuży jeszcze na kolejną wymianę, tak w zupełności. Teraz trzeba czymś to przedziurawić. Dobra, trochę nawet za dużo, ale to nic. Zaraz to się okaże. Wyjdzie wszystko w trakcie sprawdzenia, bo trzeba miarką sprawdzić. Tutaj mam taki pojemnik, gdzie zlewam wszelki olej, czy to hydrauliczny, czy silnikowy, zużyty, wlewam w jedno miejsce. Tam on później się do czegoś przydaje. Co ja robię? W ten sposób. Co to za jakieś takie masło, tak jakby się zrobiło na tym bagnecie.
Nie wiem, może wzburzony olej czy coś. Ale jest na maksimum. Dobra, także zostawiamy tak i tyle. Trzeba sprawdzić jedną rzecz. Odpalić silnik, zobaczyć, czy to się nic nie zmieni. Skoro producent zaleca, że... Znaczy w sklepie zalecili mi, że spokojnie można mieszać te oleje. To jeszcze zaraz, żeby nie wyszła taka sytuacja, że on się wzburzy, ten olej, bo niby ten sam produkt, niby ten sam olej, a wyjdzie coś innego. No. Tylko teraz będę musiał posprzątać, bo zachciało mi się tu odpalać. No nic. Nie no, wszystko jest ok. Dobra. To zostawiamy. Deszcz przestał padać.
No, zobaczymy, czy kury to zjedzą. Ostatnio robiłem sobie John Deere'em i talerzówką tą, co widzieliście kiedyś tam na filmie, znowu pożyczyłem. Takie swoje jedno bagno. Później jak zrobiłem, to tutaj czyściłem tę talerzówkę, no i została się taka ziemia. Tutaj dla tych kurczaków nieszczęsnych wyrzucimy to. Gdzież one się podziały? A tam już coś dorwały. No i przede wszystkim o ten płot będzie wymieniony na ten taki, no jak kojec dla psa, bo on już ma ze 3 lata, ale to jest takich odpadów drewnianych był zrobiony. No i tak w sumie tyle, że 3 lata posłużył. Teraz przyszedł czas na wymianę tego płotu. A, no i te worki po nawozie trzeba będzie posprzątać. Dobra, tyle w tym odcinku. Na razie wam i cześć.